W ostatnich minutach w przestrzeni medialnej pojawiła się informacja, która sprawiła, że wielu odbiorców na moment się zatrzymało. Doniesienia dotyczące Jerzy Owsiak, jednej z najbardziej rozpoznawalnych postaci życia społecznego w Polsce, natychmiast wywołały wyczuwalne poruszenie. Nie dlatego, że potwierdzono nagłe wydarzenie, lecz z powodu tonu i kontekstu, w jakim ta wiadomość zaczęła funkcjonować. Jerzy Owsiak od dziesięcioleci kojarzony jest z aktywnością publiczną, zaangażowaniem społecznym i ogromną odpowiedzialnością, jaką niósł na swoich barkach przez lata. Dla wielu Polaków to postać symboliczna, obecna w ich życiu od dawna, niemal nieprzerwanie. Właśnie dlatego każda informacja odnosząca się do jego obecnej sytuacji spotyka się z natychmiastową uwagą i ciszą pełną niepokoju. Określenie zami smutna wiadomość, które pojawiło się w ostatnich godzinach, nie odnosi się do jednego nagłego zdarzenia. Bardziej niż fakt porusza ono to emocje związane z długą drogą, jaką Owsiak przeszedł jako osoba publiczna, z presją, krytyką, ale też ogromnymi oczekiwaniami społecznymi. W reakcjach czytelników i widzów dominują zdziwienie oraz troska, a także próba zrozumienia, dlaczego właśnie teraz temat ten wraca z taką siłą. Co tak naprawdę sprawiło, że te doniesienia przyciągnęły uwagę w tym momencie i jak należy je odczytywać w kontekście wieloletniej obecności Jerzego Owsiaka w życiu publicznym? To pytania, które prowadzą do dalszej części materiału, gdzie przyjrzymy się faktom i kontekstowi w sposób spokojny i odpowiedzialny. Informacje potwierdzone. W obecnym momencie kluczowe znaczenie ma precyzyjne określenie, co zostało rzeczywiście potwierdzone przez polskie media oraz źródła publiczne. W odniesieniu do Jerzy Owsiak nie pojawił się żaden oficjalny komunikat informujący o nagłym zdarzeniu zdrowotnym ani o sytuacji nadzwyczajnej. Brak jest również oświadczeń instytucjonalnych, które wskazywałyby na istotną zmianę jego bieżącego statusu publicznego. Ostatnie informacje medialne odnoszą się głównie do wypowiedzi, aktywności oraz reakcji społecznych związanych z jego wieloletnią obecnością w życiu publicznym. Media podkreślają, że wszystkie dostępne dane mają charakter jawny i wynikają z wcześniej opublikowanych materiałów, wywiadów oraz relacji prasowych. Jednocześnie wyraźnie zaznaczane jest to, czego nie wiadomo. Brak szczegółowych danych dotyczących stanu zdrowia, brak osobistych deklaracji wykraczających poza dotychczasowy zakres komunikacji. Taki sposób relacjonowania wyznacza jasną granicę między informacją a domysłem.
Redakcje konsekwentnie unikają interpretacji, koncentrując się na faktach możliwych do zweryfikowania. W efekcie przekaz medialny opiera się na ostrożności i odpowiedzialności, co w obecnym kontekście ma szczególne znaczenie. Postać w świadomości społecznej. Jerzy Owsiak zajmuje wyjątkowe miejsce w polskim życiu społecznym. Jako wieloletni działacz społeczny i inicjator działań charytatywnych stał się symbolem zaangażowania obywatelskiego, które przekracza podziały pokoleniowe. Dla wielu Polaków jego nazwisko kojarzy się z konsekwencją, energią i ogromną skalą odpowiedzialności, jaką przez lata przyjmował na siebie. Pozycja Owsiaka nie wynika wyłącznie z pełnionej funkcji, lecz z długotrwałej obecności w świadomości społecznej. Kolejne pokolenia dorastały w czasie, gdy jego działalność była stałym elementem przestrzeni publicznej. To właśnie ta ciągłość sprawia, że każda informacja dotycząca jego osoby jest odbierana nie jako wiadomość o jednostce, lecz jako sygnał odnoszący się do szerszego fragmentu wspólnego doświadczenia społecznego. Zainteresowanie opinii publicznej nie ma charakteru ciekawości sensacyjnej. Wynika raczej z poczucia, że Owsiak jest postacią trwale wpisaną w pejzaż społeczny kraju. W tym sensie uwaga skupiona wokół jego osoby odzwierciedla potrzebę zrozumienia, jak funkcjonują symbole społeczne w długiej perspektywie czasu. Kontekst prowadzący do określenia smutna wiadomość. Określenie, które pojawiło się w ostatnich godzinach w przestrzeni medialnej, nie odnosi się do jednego, jasno zdefiniowanego wydarzenia. Media osadzają je w kontekście wieloletniego obciążenia odpowiedzialnością, jakie towarzyszyło działalności Jerzego Owsiaka. Przez lata był on twarzą inicjatyw wymagających stałej obecności, zaangażowania i odporności na presję społeczną. W ostatnim czasie w komentarzach prasowych coraz częściej pojawia się refleksja nad skalą tego obciążenia. Dziennikarze przypominają kolejne etapy jego działalności, wskazując na kumulację obowiązków i oczekiwań. Są to elementy, które wcześniej funkcjonowały jako tło, a dziś nabierają nowego znaczenia w kontekście wieku i długości aktywności publicznej. Ważne jest podkreślenie, że przekaz medialny nie przypisuje intencji ani motywów osobistych. Kontekst budowany jest wyłącznie na podstawie znanych faktów, lat działalności, skali odpowiedzialności i publicznie widocznych obciążeń. To właśnie ten zbiór okoliczności tworzy ramę, w której pojawia się określenie smutna wiadomość. Dlaczego ta informacja przyciąga uwagę? Siła oddziaływania tej informacji nie wynika z dramatycznych szczegółów, lecz z jej niedopowiedzenia.
W przypadku Jerzego Owsiaka opinia publiczna przyzwyczajona była do obrazu osoby nieustannie aktywnej, obecnej i zaangażowanej. Zderzenie tego wizerunku z tonem refleksji i niepokoju naturalnie przyciąga uwagę. Media podkreślają, że nie mamy do czynienia z opisem konkretnego kryzysu, lecz z momentem zbiorowej refleksji. Określenie smutna wiadomość funkcjonuje tu jako skrót myślowy odnoszący się do zmęczenia, presji i ciężaru wieloletnich zobowiązań. To właśnie ten aspekt, pozbawiony sensacyjności, sprawia, że przekaz jest odbierany jako poważny i godny uwagi. Wartość informacyjna polega na możliwości zatrzymania się i spojrzenia na znaną postać z innej perspektywy. Bez ocen, bez dramatyzowania, lecz z próbą zrozumienia, jak długotrwała obecność w życiu publicznym wpływa na odbiór człowieka stojącego za symbolem. Ten sposób narracji prowadzi dalej ku analizie reakcji społecznych i medialnych, które w kolejnych częściach materiału stają się równie istotnym elementem przekazu. Reakcje tu opinii publicznej na ostatnie doniesienia dotyczące Jerzy Owsiak są w dużej mierze zakorzenione w, ramienie, w pamięci zbiorowej o momencie, w którym stał się on postacią rozpoznawalną w całym kraju. Dla wielu Polaków przełomowym okresem był początek lat dziewięćdziesiątych, gdy jego działalność społeczna zaczęła wykraczać poza środowiska lokalne i zyskiwać ogólnopolski wymiar. To wtedy Owsiak został utożsamiony z nowym stylem zaangażowania obywatelskiego opartym na energii, bezpośredniości i masowym udziale społecznym. W kolejnych latach jego obecność w przestrzeni publicznej systematycznie się umacniała. Wydarzenia organizowane pod jego przewodnictwem gromadziły coraz większą liczbę uczestników, a nazwisko Owsiaka stało się rozpoznawalne niezależnie od wieku czy miejsca zamieszkania. Ten etap sukcesu, często dziś przywoływany w komentarzach, sprawił, że dla wielu osób jest on nie tylko działaczem społecznym, lecz także symbolem określonej epoki przemian i nadziei na wspólnotowe działanie. Właśnie dlatego obecne reakcje społeczne mają charakter spokojny, ale głęboko emocjonalny. W wypowiedziach czytelników i odbiorców mediów dominuje ton troski i szacunku. Wiele osób podkreśla, że dorastało w czasie, gdy działalność Owsiaka była stałym elementem krajobrazu społecznego, a jego sukcesy postrzegano jako wspólne osiągnięcie. Dzisiejsze doniesienia skłaniają do refleksji nad ceną długotrwałego zaangażowania. W przestrzeni publicznej pojawiają się liczne głosy wyrażające wdzięczność i uznanie, publikowane zarówno przez zwykłych odbiorców, jak i przedstawicieli różnych środowisk społecznych.
Są to opinie dostępne publicznie, pozbawione ostrych ocen czy kontrowersji. Przeważa przekonanie, że niezależnie od bieżących informacji wkład Owsiaka w życie społeczne pozostaje niepodważalny. Charakterystyczne jest również to, że reakcje te nie przeradzają się w spór ani w emocjonalne podziały. Zamiast tego widoczna jest potrzeba zachowania umiaru i refleksji. Dla wielu osób obecny moment staje się okazją do przypomnienia drogi, którą Owsiak przeszedł od pierwszych lokalnych inicjatyw do pozycji jednej z najbardziej rozpoznawalnych postaci życia społecznego w Polsce. To właśnie ta ciągłość doświadczeń sprawia, że reakcje opinii publicznej są dziś tak uważne i pełne respektu. Sposób, w jaki media w Polsce oraz w innych krajach europejskich odnoszą się do ostatnich doniesień dotyczących Jerzy Owsiak, pozostaje wyraźnie wyważony i analityczny. Redakcje unikają skrótowych ocen, a zamiast tego coraz częściej sięgają po szerszy kontekst biograficzny, w tym po wczesne lata życia, które ukształtowały jego późniejszą postawę społeczną. W publikacjach przypomina się, że Jerzy Owsiak urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku w Gdańsku, a dzieciństwo i młodość spędził w realiach powojennej Polski naznaczonych niedostatkiem i ograniczonymi możliwościami rozwoju. Był to czas, w którym codzienność wielu rodzin wiązała się z koniecznością radzenia sobie z trudnymi warunkami materialnymi oraz brakiem stabilności. Media zwracają uwagę, że te doświadczenia nie były wyjątkowe dla jednego człowieka, lecz stanowiły część wspólnego doświadczenia całego pokolenia. Dziennikarze podkreślają, że już w młodym wieku Owsiak wykazywał zainteresowanie kulturą, muzyką i działaniami wspólnotowymi, co w późniejszych latach znalazło wyraz w jego aktywności społecznej. W relacjach prasowych pojawia się wątek samodzielności i potrzeby działania rozwijanej mimo ograniczeń systemowych tamtego okresu. Są to informacje znane z wcześniejszych wywiadów i opracowań biograficznych, przywoływane dziś jako tło, a nie jako element sensacyjny. Charakterystyczne jest to, że media nie próbują budować narracji o trudnym dzieciństwie w sposób emocjonalny. Zamiast tego traktują wczesne lata Owsiaka jako jeden z czynników, który mógł wpłynąć na jego późniejszą wrażliwość społeczną i konsekwencje w działaniu. Ten kontekst pozwala lepiej zrozumieć, dlaczego przez dekady pozostawał tak silnie zaangażowany w inicjatywy wymagające odporności psychicznej i długofalowego wysiłku. W relacjach prasowych obecna sytuacja opisywana jest zawsze w odniesieniu do całokształtu jego drogi życiowej. Redakcje konsekwentnie unikają wchodzenia w sferę prywatną, nie podejmują prób interpretowania osobistych przeżyć, ani nie formułują ocen dotyczących przeszłości.
Zamiast tego akcent kładziony jest na ciągłość doświadczeń od lat młodości, przez okres intensywnej aktywności społecznej, aż po dzisiejszy moment refleksji. Takie podejście pokazuje dojrzałość przekazu medialnego. Media skupiają się na faktach, chronologii i znaczeniu społecznym, traktując dzieciństwo i młodość Jerzego Owsiaka jako element większej całości, a nie jako temat sam w sobie. W efekcie odbiorcy otrzymują obraz spójny, pozbawiony sensacyjności, osadzony w realiach historycznych i społecznych, które pomagają lepiej zrozumieć zarówno jego drogę, jak i obecny odbiór wydarzeń. W analizach medialnych coraz częściej pojawia się również odniesienie do życia osobistego Jerzy Owsiak, jednak zawsze w sposób powściągliwy i podporządkowany szerszemu znaczeniu społecznemu. Wiadomo, że przez wiele lat pozostawał on w związku małżeńskim z Lidią Niedźwiecką-Owsiak, z którą współtworzył zaplecze organizacyjne swojej działalności. Wspólna obecność w życiu publicznym była widoczna, choć rzadko komentowana w kontekście prywatnym. Owsiak wielokrotnie podkreślał znaczenie domu rodzinnego jako przestrzeni stabilności, jednak bez ujawniania szczegółów dotyczących codziennego życia. Media przypominają, że jest ojcem córki Aleksandry, ale także ten fakt nigdy nie był elementem narracji medialnej ani tematem publicznych wypowiedzi. Taka postawa jest dziś interpretowana jako świadomy wybór ochrony sfery rodzinnej przed nadmiernym zainteresowaniem opinii publicznej. Właśnie ten kontrast pomiędzy ogromną widocznością społeczną a oszczędnością informacji o życiu prywatnym nabiera dziś szczególnego znaczenia. W oczach wielu odbiorców wydarzenia ostatnich dni nie dotyczą jedynie jednej osoby, lecz ukazują szerszy problem presji, z jaką mierzą się ludzie przez dekady, angażujący się w działania na rzecz innych. Za rozpoznawalnym wizerunkiem kryje się bowiem człowiek funkcjonujący w realnych relacjach rodzinnych, podlegający tym samym ograniczeniom co każdy inny. Dla starszych odbiorców ten aspekt przekazu jest szczególnie czytelny. Zamiast sensacji pojawia się zrozumienie, że długotrwałe poświęcenie i odpowiedzialność mają swoją cenę, również w wymiarze osobistym. Media, opisując te elementy z umiarem, wzmacniają przekaz oparty na empatii i szacunku. W ten sposób wydarzenie to staje się punktem wyjścia do refleksji nad granicami wytrzymałości i potrzebą dostrzegania człowieka tam, gdzie przez lata widziano głównie symbol. W przekazach medialnych dotyczących obecnej sytuacji Jerzy Owsiak wątek zdrowia pojawia się wyłącznie w sposób pośredni i ostrożny.
Z publicznie dostępnych informacji wynika, że Owsiak nadal funkcjonuje w przestrzeni publicznej, choć jego aktywność nie ma już charakteru nieprzerwanego i intensywnego, jak w poprzednich dekadach. Media podkreślają, że nie opublikowano żadnych oficjalnych komunikatów medycznych ani informacji wskazujących na nagłe pogorszenie stanu zdrowia. W ostatnich latach sam Owsiak w sporadycznych wypowiedziach zwracał uwagę na zmęczenie wynikające z długotrwałego obciążenia obowiązkami i odpowiedzialnością. Były to jednak komentarze ogólne, odnoszące się do naturalnych ograniczeń związanych z wiekiem i wieloletnią aktywnością, a nie do konkretnych problemów zdrowotnych. Media konsekwentnie zaznaczają, że brak szczegółowych danych nie powinien być wypełniany domysłami. Dla opinii publicznej ten sposób relacjonowania ma istotne znaczenie. Zamiast spekulacji pojawia się przestrzeń do refleksji nad granicami ludzkiej wytrzymałości. Wieloletnie zaangażowanie społeczne, intensywne tempo pracy i stała obecność w centrum uwagi to czynniki, które z czasem wpływają na każdego, niezależnie od siły charakteru czy determinacji. W tym kontekście zdrowie Owsiaka staje się nie tyle tematem sensacyjnym, co elementem szerszej rozmowy o równowadze między misją a możliwościami człowieka. Szczególnie dla starszych odbiorców przekaz ten jest czytelny i bliski doświadczeniu codziennemu. Przypomina, że długotrwałe poświęcenie, nawet w imię ważnych celów, nie czyni nikogo odpornym na zmęczenie czy potrzebę zwolnienia tempa. Media, zachowując powściągliwość, pokazują, że troska o zdrowie i własne granice nie stoi w sprzeczności z wcześniejszymi dokonaniami. Wartość tej narracji polega na jej uniwersalności. Nie sprowadza ona postaci publicznej do roli symbolu ani nie podważa jej zasług. Zamiast tego pozwala spojrzeć na wieloletnią działalność z perspektywy człowieka, który przez lata dźwigał oczekiwania społeczne. W ten sposób przekaz medialny pozostawia odbiorcom możliwość samodzielnego namysłu nad tym, jak społeczeństwo powinno postrzegać relacje między podziwem, wdzięcznością a szacunkiem dla indywidualnych ograniczeń. W tym miejscu przekaz medialny zwalnia, pozostawiając widzów z myślą, która powraca w wielu komentarzach i analizach. Określenie jako smutna wiadomość nie musi oznaczać konkretnego komunikatu ani jednego wydarzenia. Coraz częściej bywa ono rozumiane jako cisza, która zapada po latach intensywnej obecności, po dekadach zaangażowania i odpowiedzialności niesionej publicznie. W W przypadku Jerzy Owsiak to właśnie ta cisza staje się znacząca. Brak nowych deklaracji, ograniczona komunikacja i bardziej zdystansowany ton mediów nie są sygnałem końca, lecz zaproszeniem do uważniejszego spojrzenia. Być może po raz pierwszy tak wyraźnie pojawia się pytanie nie o to, co dalej, ale o to, ile już zostało wykonane i jaką cenę miała ta droga. Ten moment skłania do refleksji nad sposobem, w jaki społeczeństwo reaguje na zmęczenie swoich symboli. Nie przez sensację, lecz przez zatrzymanie się.